W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu szokującą informację, którą dzisiaj ujawnił szerzej Krzysztof Bosak z Konfederacji. Mianowicie chodzi o nieoficjalne rozmowy, które będą prowadzone przez między innymi Emmanuela Macrona w sprawie wejścia wojsk państw zachodnich do Ukrainy. Oznacza to, że między innymi polskie wojska będą miały walczyć przeciwko Rosji. Jest to informacja iście przerażająca i wywołująca duże emocje. Więcej szczegółów w dalszej części materiału. Zapraszam do oglądania.
Polska nie jest w tej chwili w pełni gotowa do obrony własnego terytorium przed konwencjonalnym atakiem. Polska musi jako państwo frontowe NATO skupić się na uzupełnieniu swoich własnych możliwości obronnych i zapewnieniu bezpieczeństwa wschodniej flance NATO.
W dniu dzisiejszym odbyła się konferencja prasowa Konfederacji, w której wziął udział Krzysztof Bosak. Ujawnił, że Macron będzie prowadził nieoficjalne rozmowy o wejściu wojsk państw zachodnich na Ukrainę. Konfederacja pragnie przedstawić swój punkt widzenia na tę kwestię, który jest jasny i sprowadza się do oceny, iż nie jest w interesie państwa polskiego, ale nie jest także w interesie europejskich sojuszników NATO, aby Polska wysyłała swoje wojska na Ukrainę. Jak się Państwo możecie domyślić, jest wiele przyczyn. Jedną z nich jest na przykład to, że mamy granicę z Rosją i z Białorusią, która obecnie jest bardzo blisko z Rosją połączona. My na tej granicy mamy kryzys. Jest to kryzys wywołany intencjonalnie. I głównym zadaniem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej, również w ramach NATO, jest w tej chwili zażegnanie tego kryzysu, ochrona naszego własnego terytorium i niepodnoszenie ryzyka konfrontacji polskich sił zbrojnych. Ważna jest ochrona naszego terytorium, uzupełnienie naszych zdolności zbrojnych i naszych zdolności obronnych oraz uzupełnienie rezerw. Swoje wojska poza własne terytorium mogą ekspediować w sytuacji konfliktu te państwa, które są gotowe do obrony własnego terytorium, mają rezerwy, mają zaopatrzone siły zbrojne, mają kontrolę pełną nad wszystkimi swoimi granicami i mogą wysłać to, czego im zbywa. Polsce obecnie, jeżeli chodzi o zdolności obronne, niczego nie zbywa. Jak już powiedziałem, argumentów przeciw jest przynajmniej kilka, a sama informacja o tym, że polski żołnierz ma być wysyłany na Ukrainę, mrozi krew w żyłach. Więcej szczegółów wyjawi Państwu Krzysztof Bosak.
Jest wiele przyczyn, dla których uważamy, że to nie powinno się wydarzyć. Uważamy, że państwo polskie powinno artykułować swoje rozumienie racji stanu i sytuacji międzynarodowej wprost. Uważamy, że należy również ostrzegać opinię publiczną przed błędnymi argumentacjami, przed błędnym punktem widzenia, który wmanewrowałby nas w wojskową obecność na Ukrainie. W tej chwili duża część naszych sił zbrojnych jest związana kryzysem na granicy z Białorusią. Mamy niekompletne rezerwy. W wyniku akcji przekazywania uzbrojenia na Ukrainę mamy głęboko niekompletne uzbrojenie. Polska nie jest w tej chwili w pełni gotowa do obrony własnego terytorium przed konwencjonalnym Atakiem. Polska nie jest w pełni gotowa nawet do obrony przed konfliktem hybrydowym, czego świadectwem jest ekstensywne korzystanie z jednostek odciągniętych od zwykłego cyklu szkoleniowego w celu zabezpieczenia granicy z powodu kryzysu kadrowego w służbach cywilnych, w szczególności w Straży Granicznej. Polska musi jako państwo frontowe NATO skupić się na uzupełnieniu swoich własnych możliwości obronnych i zapewnieniu bezpieczeństwa wschodniej flance NATO. Warto zwrócić uwagę na fakt, że wysunięte jeszcze bardziej na wschód państwa bałtyckie nie mają analogicznego konfliktu hybrydowego na swoich granicach. Jest to jasna wskazówka, że Rosja z Białorusią wytypowały Polskę jako państwo, z którym intencjonalnie spowodowały konflikt graniczny trwający już ponad dwa lata. W tej sytuacji byłoby niezwykle nieroztropne wystawiać polskich żołnierzy, polskie uzbrojenie na terytorium Ukrainy, na terytorium ogarnięte wojną, jako potencjalny cel dla rosyjskiego agresora, umożliwiające zaatakowanie poza terytorium NATO. Jeszcze raz to podkreślę, wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę jest niekorzystne nie tylko dla państwa polskiego, jest niekorzystne także dla sojuszu NATO i dla europejskiej części tego sojuszu, dlatego że według kalkulacji strategicznej rosyjskiej koszt zaatakowania polskich żołnierzy mógłby być niższy niż zaatakowania innych żołnierzy państw zachodnich, a więc mogłaby to być zachęta. Tej zachęty musimy unikać. Musimy pamiętać o ultimatum Ławrowa, o ultimatum Putina z dwudziestego pierwszego roku, dzielącym sojuszników natowskich na dwa koszyki, starych i nowych. Ultimatum dotyczyło nowych sojuszników, którzy mają być inaczej uzbrojeni, mają odbywać inaczej ćwiczenia, mają być tutaj inaczej rozmieszczane wojska. Nie powinniśmy tworzyć warunków umożliwiających przetestowanie nastawienia reszty sojuszników do ewentualnej agresji wobec żołnierzy polskich. Uważamy, że Polska niesie największy ciężar w relacji do swojego P K B pomocy uchodźcom ukraińskim, największy ciężar pomocy logistycznej w zaopatrywaniu Ukrainy, tak obronnym, cywilnym, energetycznym, jak i w każdym innym wymiarze. Jeżeli na Ukrainie zostanie zawarty pokój, czego chcemy, żeby ten pokój nastąpił, oczywiście na dobrych warunkach, to Polska będzie nadal korytarzem logistycznym dla wspierania czy to odbudowy Ukrainy, czy działania tam sił zbrojnych, pokojowych.
Warunki w tej chwili kompletnie nie są znane, ani pokoju, ani ewentualnej obecności sił pokojowych czy gwarantujących rozejm na Ukrainie. Uważamy, że główny ciężar odpowiedzialności za sytuację na Ukrainie ponoszą przede wszystkim Amerykanie, w mniejszym stopniu najważniejsze państwa europejskie Unii Europejskiej i NATO, takie jak Niemcy, takie jak Francja, takie jak Wielka Brytania także. Te państwa powinny wziąć na siebie ciężar przywództwa, jeżeli chodzi o ewentualne siły pokojowe, które muszą uzyskać należyty mandat do swojej obecności na Ukrainie, a wpierw muszą zostać wynegocjowane odpowiednie warunki pokoju. Ten pokój nie będzie wymuszany siłą przez zachodnich sojuszników, ponieważ nikt nie kwapi się do militarnej walki za integralność państwa ukraińskiego. To widać bardzo wyraźnie po dwóch latach tej wojny. I Polska nie powinna pchać palców między drzwi, a wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę byłoby dokładnie tym. Będziemy poddawani różnego rodzaju szantażom o solidarności europejskiej, o solidarności NATO. Trzeba to podkreślić wyraźnie. Sytuacja na Ukrainie nie jest przedmiotem żadnych traktatów stanowiących Unię Europejską, ani Sojusz Północnoatlantycki. E, trzeba też podkreślić, że Polska nie ma, nie tylko nie ma zobowiązań wobec Ukrainy, ale również te zobowiązania, które moglibyśmy sądzić, że Ukraina powinna wykonać wobec nas, nie są wykonywane pomimo dwóch lat bardzo intensywnej pomocy powyżej polskich możliwości. Taka jest nasza ocena sytuacji. To nie jest ocena nieznana. Podobne oceny formułują przedstawiciele środowiska eksperckiego czy przedstawiciele najwyższej kadry dowódczej sił zbrojnych, jak na przykład były wiceszef sztabu generalnego generał Leon Komornicki, ale też wielu innych. Wiele osób ostrzega, że ewentualne zaproszenie ze strony prezydenta Macrona do wspólnego udziału w takich siłach pokojowych może być po prostu dla państwa polskiego i dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej pułapką. My możemy być poddawani takiej pokusie, żebyśmy prowadzili politykę quasi-imperialną, do której, podkreślam jeszcze raz, przygotowani nie jesteśmy. Swoje wojska poza własne terytorium mogą ekspediować w sytuacji konfliktu te państwa, które są gotowe do obrony własnego terytorium, mają rezerwy, mają zaopatrzone siły zbrojne, yy, mają kontrolę pełną nad wszystkimi swoimi granicami i mogą wysłać to, czego im zbywa. Polsce obecnie, jeżeli chodzi o zdolności obronne, niczego nie zbywa. Przeciwnie, mamy niewyposażoną marynarkę wojenną, mając wspólne morze z Rosjanami między innymi. Mamy niekompletną w trakcie budowy obronę przeciwlotniczą, mamy niewdrożone statki powietrzne, mamy niewdrożone nowe czołgi, mamy niezamówione, niedostarczone nowe wozy bojowe piechoty, mamy braki, jeżeli chodzi o wyposażenie indywidualne żołnierzy. To wszystko trzeba uzupełnić, zanim będziemy myśleć o wysyłaniu polskich sił na jakąkolwiek zagraniczną misję. Także tu potrzeba roztropności, tu potrzeba ostrożności. Życzymy jak najlepiej Ukrainie, oby warunki wynegocjowane tam pokoju były korzystne i dla Europy, i dla NATO, i dla Ukrainy. Czy to się stanie, zobaczymy. To jest wielka gra pomiędzy siłami międzynarodowymi. Natomiast Polska e, powinna zadbać w tej chwili o swoje interesy. Już przez ostatnie dwa lata wsparliśmy Ukrainę w naprawdę bardzo, bardzo dużym stopniu jako państwo polskie, jako społeczeństwo i w tej chwili musimy się skupić na redukowaniu ryzyk. Zwracam na to uwagę, iż szczególnym sygnałem, że nie powinniśmy wysyłać wojsk polskich na Ukrainę, będzie nieobecność w tych wojskach pokojowych żołnierzy amerykańskich. To byłby szczególny sygnał o tym, że, a, a prawdopodobnie taka będzie narracja ze strony Białego Domu, szczególnie po przejęciu władzy przez prezydenta Trumpa, który, jak wiemy, głosi politykę America First i nieangażowanie się w nie swoje sprawy i postrzega tę wojnę jako nie swoją sprawę w odróżnieniu od administracji prezydenta Bidena. Więc my też musimy przewidywać, co może nastąpić w drugim, trzecim, czwartym kroku. Wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę może być stworzeniem żywych tarcz dla Rosjan do różnego rodzaju prowokacji. Amerykanie mogą uznawać to za z ich perspektywy niezobowiązujące zaangażowanie dobrowolne europejskich sojuszników, nie łączące się z lojalnością sojuszniczą i obowiązkiem wspólnej obrony tych żołnierzy. To nie jest sytuacja jakkolwiek korzystna dla państwa polskiego. Polska w odróżnieniu od Rosji nie ma gospodarki przestawionej w tryb gospodarki wojennej, nie prowadzi imperialnej polityki, nie jest przygotowana do prowadzenia żadnej wojny u swoich granic i nie chce prowadzić żadnej wojny u swoich granic. Skoro tak, to nie należy wysyłać polskich wojsk na Ukrainę i nie należy ulegać pokusom, które w tej chwili inne państwa europejskie wobec Polski będą formułować pokusy i szantaże. Tyle z mojej strony, oddaję głos Grzegorz Płaczek.
Bardzo dziękuję. Zacznijmy od tego, że Ukraina ani nie jest członkiem Unii Europejskiej, ani nie jest członkiem NATO. Pomimo tego Polska w ostatnich trzech latach udzieliła ogromnego wsparcia Ukrainie, nie tylko militarnego, nie tylko szkoleniowego, ale głównie tutaj na terenie Polski pomogliśmy kobietom, dzieciom, ale również wielu młodym ukraińskim mężczyznom w wieku poborowym, którzy zdecydowali się przyjechać do Polski. Ta pomoc, której udzieliliśmy jako państwo, jest ogromna, dlatego że ona wynosi pięć procent P K B. Myślę, że cały świat mógłby się uczyć, w jaki sposób Polska pomagała naszemu wschodniemu sąsiadowi. Niemniej czym innym jest pomoc militarna, czym innym jest pomoc szkoleniowa, czym innym jest zaoferowanie darmowej nauki, darmowej służby zdrowia, darmowej pomocy, czym innym jest otwieranie własnych domów i zatrudnianie Ukraińców na terenie Polski, a czym innym jest sytuacja, kiedy polski żołnierz może zginąć na terytorium innego kraju.
Wiele rzeczy się zmieniło w ostatnich tygodniach, ponieważ pan Donald Trump wygrał wybory i w styczniu zostanie oficjalnym prezydentem Stanów Zjednoczonych, a wiemy, że podczas kampanii wyborczej pan Donald Trump wielokrotnie mówił, że chce zakończyć konflikt na terytorium Ukrainy bardzo szybko. W związku z tym konsekwencją naturalną jest to, że niektórzy przywódcy państw takich jak Francja, Niemcy, Finlandia, Holandia, Wielka Brytania próbują wyjść przed szereg i jak to niestety w ostatnich latach bywa, próbują narzucić pewną wolę swoją polityczną i e, efekt jest tego taki, że my mamy w Warszawie coraz bardziej odczuwalne naciski. Naciski związane z tym, żeby Polska wysłała swoich żołnierzy na terytorium Ukrainy. To, o czym mówił pan marszałek, jest bardzo istotne. My tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie wiemy, jaka jest wizja tego pokoju, którym, i tej umowy pokojowej, czy zawieszenia broni, dlatego że pan Donald Trump jeszcze oficjalnie nie powiedział, jakie są te plany. A to bardzo ważne, dlatego że nie wiemy, czy to będzie nacisk na Ukrainę, bo to też możliwe, czy nacisk na Rosję, co bardziej prawdopodobne. Dlatego powinniśmy na początku i w pierwszej kolejności stanąć na straży własnego narodu i powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo własnego kraju.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!